Nie no, jak robisz zdjęcia, to robisz na automacie czy nie?
Wiesz co, szczerze, różnie. Nie mam tak, że tylko manual. Znaczy lubię, ale w pewnych sytuacjach sobie cenię automat. Cenię sobie autofokus na przykład.
No właśnie, no.
No, no właśnie.
A co jest najważniejsze, żeby sobie docenić automat?
No, żeby działał tak, jak chcę. Albo żeby działał lepiej niż ja. Żeby nie pudłował, żeby nie pompował.
Że nie pompo... Co to znaczy nie?
Żeby nie pomp- no pompowanie, jak, jak szuka ostrości.
A, nie wiedziałem, no fajne.
No. Mm.
Mhm, mhm.
I teraz odbij tą pompę.
<laughs> siedemnaście barów. <laughs> Ja sobie zawsze ceniłem w automatach to, że jest szybciej, nie? Po prostu automat robi zadanie.
No, po to jest.
Jest już zaprogramowany i to robi, nie? Natomiast y, zawsze jakieś robiłem zdjęcia, wiesz?
Wiem. A ja kiedyś będę umiał parzyć kawę.
No, to zawsze jak...
<laughs>
<laughs> I tak oto nagraliśmy skit na temat wejściówki. Chcę powiedzieć, że żeby świadomie, świadomie używać automatu, to warto wiedzieć, jak on działa. Co zostało zaprogramowane w algorytmie. I nieważne, czy to będzie aparat, czy to będzie pralka, czy to będzie ekspres do kawy. E, po prostu tam są jakieś algorytmy, które mają odwzorować pracę ludzką. Robić to zawsze tak samo, powtarzalnie, ale ktoś to musiał zaprogramować, prawda? Czyli są jakieś schematy. No i tak naprawdę nie gram sobie tutaj w grę, tylko ustawiam nam kawkę na apce. <laughs>
Fajnie.
E, nie wiem, czy tam widzisz, ale mam taką apkę.
Masz apkę do automatu?
Tak, mam apkę do obsługi ekspresu automatycznego.
Czy on sam też podstawia filiżankę pod wylewkę?
No właśnie nie, no właśnie nie.
Haha, okej.
Nie, nie nalewa sam wody, nie nasypie sobie sam kawy, nie podstawi sobie, nie wyrzuca fusów, no.
Co gorsza, nie wyrzuca fusów.
A chyba że masz taki duży gastro, no to on może mieć tak duży pojemnik na fusy, że możesz na przykład podstawić tam po prostu kosz na śmieci z workiem i potem to tylko zabierz.
Okej. Nie, no wodę sobie doleję, ale to jest taka apka, że możesz tam kliknąć, że się kawa zacznie parzyć? No to...
Mogę, ale nie to jest najważniejsze, no bo jak już sam powiedziałeś, to jest głupie, bo i tak musisz iść podstawić filiżanki.
No ze względu na to, że musisz podstawić filiżankę.
Natomiast to, co jest najważniejsze, to to, że mogę sobie tutaj poustawiać. Poustawiać różne rzeczy sobie tutaj mogę. I jak sobie wejdę w espresso,
A na, jak jest na przykład ekspres bez takich jakichś bezprzewodowych historii, to na ekspresie też się da, rozumiem.
to, to się ustawia dokładnie to samo, tylko tam na panelu. No i różnica jest tylko taka, że klikasz tam, a nie tu.
Ale przepraszam bardzo, czy to y, każdy ekspres automatyczny ma takie funkcje, żeby tam poprzestawiać? Bo ja nie wiem, myślałem szczerze mówiąc, że jak się to kupuje, to już jest ustawiane wszystko.
Tu musimy... <laughs> Tak ci mówi marketing na opakowaniu, jasne. E, tu musimy powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Ja nie jestem w stanie znać rynku ekspresów automatycznych, bo jest tego miliony. Jest Kilku, kilkunastu producentów. Każdy z nich w ofercie ma kilkadziesiąt różnych modeli, które różnią się jakimiś cyferkami. Jak zaczniesz to wszystko przeglądać, to można oszaleć. Tego jest za dużo po prostu. Więc możemy mówić o tym, co jest tu i teraz. Znam ten ekspres, lubię go, da się fajnie na nim popracować. Miałem w swoim życiu możliwość popracowania na kilku ekspresach automatycznych gastronomicznych. Bardzo dużo rzeczy tam się da poustawiać. To jest w ogóle pff, wow. Jak to pierwszy raz zobaczyłem, to myślę sobie, dlaczego kawa na mieście, w sensie takich automatach, czy tam na stacji, czy coś nie jest taka dobra, jak to się wszystko da zrobić. Wow, tam są takie rzeczy, że naprawdę. Eee, no tylko właśnie, ktoś to musi poustawiać. Trzeba to poustawiać. No wszystko, co parzysz, cokolwiek robisz w kuchni, no to musisz mieć recepturę, prawda? Czyli musisz wiedzieć, ile bierzesz jednego składnika, ile bierzesz drugiego składnika i jak to przyrządzić i ile czasu to trwa. No i tak powstaje szarlotka, sernik, e, nie wiem, co jeszcze.
Różne rzeczy.
Różne rzeczy w kuchni. No i tak powstaje kawa. Więc muszę wiedzieć, ile mam kawy na wejściu, muszę wiedzieć, ile mam kawy na wyjściu, no i tutaj mam mililitry podane na przykład. I na przykład w jakiej temperaturze się to odbywa. Mogę sobie wybrać poziomy temperatur. Niski, normalny, wysoki.
Czyli jak kupuję w sklepie, to te podstawowe ustawienia to ktoś w ogóle ogarnął, żeby to jakkolwiek działało, czy to na przykład może być zupełnie rozkalibrowane?
To on ma jakieś tam... No tutaj sobie... Na pewno ktoś to ogarnął, tylko pytanie, dla kogo to ogarniał, co chciał uzyskać. Jaki jest target danego konkretnego ekspresu? Czy on jest kierowany do takich ludzi trochę pro, czy on jest skierowany do takich ludzi, co totalnie nic nie wiedzą, czy on jest skierowany na rynek, gdzie się raczej pije dużą czarną kawę, co z ekspresu automatycznego niekoniecznie musi być super, no bo to jednak jest ekspres ciśnieniowy, czyli parzymy espresso, więc powinniśmy na bazie espresso się posługiwać, no ale wiadomo, marketing chce sprzedać, <laughs> więc marketing mówi, że tak, możesz sobie wcisnąć dużą czarną też, jest taki guzik przecież, nie?
Mhm.
Duża czarna, to czemu by go nie wcisnąć? Bo jest niedobre, można to zrobić lepiej, tylko trzeba właśnie wiedzieć jak. Nie? No i tu dochodzimy do tego, że, że potrzebujemy tego, tą jedną osobę bardziej zaangażowaną w kawę, żeby coś, cokolwiek chciała ustawić, żeby cokolwiek chciała wywnioskować, żeby sprawdziła, które rzeczy tutaj działają lepiej, które gorzej. Nie wszystkie te przepisy, ba, większość tych przepisów, które nam tutaj producent oferuje, a jest tego tutaj na przykład mega dużo, <laughs> nie wiem. No one z reguły są bez sensu. Po co? No, różnią się nazwami, robią fajny właśnie marketing, możemy sprzedać, że tutaj jest całe menu kawiarniane, super, fajnie. Ja w tym ekspresie używam najczęściej dwóch guzików, czyli podwójne espresso. I to jest ważne, że podwójne, bo on wtedy bierze dwa razy więcej kawy, czyli łatwiej jest mi wszystko ustawić, bo mam dwa razy więcej kawy, czyli dwa razy więcej tego mięsa, nie?
No i mleko, jeśli robię z mlekiem, no ale, ale yy, skupmy się dzisiaj na czarnej podstawowej kawie, czyli espresso. Oczywiście nigdy w aparacie nie używałem tego programu z zielonym okienkiem, który robi za ciebie wszystko. Tak samo nigdy nie używałem ekspresu automatycznego na zasadzie one touch, super wspaniała kawa. Staram się zrozumieć, jak działa dany automat i tak go sobie pod siebie poukładać, żeby mnie było łatwiej, mnie było szybciej i żeby mi służył. A to nigdy nie będzie tak cudownie, wspaniale, że nacisk- wsypuję jakąkolwiek kawę, naciskam guzik i ona jest pyszna. Nie, to tak nie działa. Trzeba się nad tym troszeczkę skupić.
No to co, czyli chcesz mi powiedzieć, że z takiego ekspresu normalnego ze sklepu, który do domu się kupuje, nie gastro, da się zrobić dobre, porządne espresso, które będzie faktycznie smakowało?
Mhm. No i teraz muszę powiedzieć coś, za co pewnie pół branży i wszystkie kawowe fora będą mnie wytykały palcami do końca życia na ulicy i nie będę już mógł pójść na kawę do kawiarni. E, tak, no, da się, da się to zrobić. To smakuje jak prawdziwe espresso, to się parzy jak prawdziwe espresso, to spełnia parametry normalnego espresso, czyli te klasyczne włoskie parametry, powiedzmy tam z czternastu gramów kawy chcę zaparzyć dwadzieścia osiem trzydzieści pięć gramów naparu i ma się to wydarzyć w dwadzieścia pięć sekund. Tak, to będzie miało normalną, prawdziwą kremę, nie jakąś tam sztucznie spienioną, bo są takie legendy, że automaty sztucznie spieniają kremę. Nie, to jest normalnie krema, tylko ona trochę inaczej wygląda niż z dużego ciśnieniowego ekspresu, bo ekspres automatyczny działa do góry nogami. A, to jest ciekawostka. Ci mogę później pokazać, jak jest w środku. I ta rureczka, którą ta kawa wędruje, jest trochę dłuższa, więc siłą rzeczy ta krema też się trochę zmieni. Ale normalnie centki się pojawiają, słynne tiger skiny, jak najbardziej, tak to się dzieje. Wystarczy sobie tylko tak nacisnąć.
A podstawiłeś filiżankę?
No!
To chodźmy.
<laughs> Mamy za krótką drogę, nie zdążył zaparzyć. <laughs> Jeszcze nie, jeszcze nie. Płynne złoto.
Ej, dobrze to wygląda faktycznie. I to już jest tak ustawione po twojemu, tak?
No. Tak, to już zostawiamy po mojemu, to zresztą widać na wyświetlaczu, jest smak maj. <laughs>
Wow.
Tak, no,
I wielkość kawy maj.
tak, wszystko jest maj, maj, maj.
<laughs> Spoko.
No i co? Espresso, tak? Proszę bardzo, jaka ładna krema, złocista. Wszystko piękne, ładne.
Nie, no wygląda, ale na przykład yy, nie chcę, żeby druga połowa środowiska kawowego cię znienawidziła, ale podałbyś to w kawiarni?
<laughs> Ja to robię. <laughs> Jak przyjdziesz na zmianę do palarni w sobotę, na, na, jeśli ja jestem, to nie wiem, no, głupio mi teraz tak liczyć w głowie, na powiedzmy osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent kaw, które wydaję, to wydaję z tego. Jest, jest szybciej, łatwiej.
Czemu?
Z kilku powodów. Po pierwsze, żeby pokazać, że się da i że to jest smaczne. Po drugie, jest szybciej, bo ja sobie klikam, a w tym czasie mogę coś innego zrobić, a wiem, że to jest dobrze ustawione, bo sam to ustawiłem i, i próbowałem i wiem, że jest smaczne. Więc w tym czasie mogę coś innego zrobić, więc jest szybciej. No to czemu tego nie robić? No. Poza tym to jest taki ekspres, jak stoi u ciebie w domu, więc jak się napijesz u mnie takiej kawy i wiesz, że ona jest dobra, a u ciebie w domu stoi taki sam ekspres i ona nie jest dobra, to co poszło nie tak? No to albo masz niedobrą kawę, albo jest źle ustawione, tak?
Pierwsza myśl, mam niedobrą kawę. Muszę kupić kawę z dobrej palarni kawy.
Przepraszam. <laughs>
<laughs> Mogę to drugie?
Mm. Dlatego podstawiłem dwie filiżanki. Tak, warto zamieszać. Warto pamiętać o tym, że espresso się jednak parzy warstwami, inne smaki są na dole, inne na górze, więc warto zamieszać. No i cóż, no espresso, no.
Dobra. To jest blend ten zawsze? Co jest na ekspresie?
Tak, to jest blend zawsze, to jest jeden z moich ulubionych blendów do espresso, bo łączy w sobie różne fajne rzeczy. Łączy w sobie dużo tej kawowej strony, tej, tego takiego rozumienia kawowego, ciężkiego, czekoladowego. Ale też z drugiej strony owocki, ale niekoniecznie jakieś super kwaśne, więc jest fajnie w aromacie, bardzo klasycznie w espresso, ale też ciekawiej niż yy, tylko klasycznie. Gdybyśmy sobie tą samą kawę zaparzyli na dużej, ciężkiej gastronomicznej maszynie, czy będzie różnica? No jasne, że będzie różnica.
Jaka?
Ale ta różnica nie jest taka, że tamta jest dobra, a ta jest niedobra, tylko najczęściej to jest różnica w body, czyli w tej ciężkości naparu na języku. Ta gęstość espresso. No tam będzie troszeczkę bardziej gęsto, no mamy jednak znacznie mocniej rozgrzaną maszynę, większą maszynę o prawdziwej pompie rotacyjnej, a nie wibracyjnej. No tych niuansów technologicznych tam jest. No dobra, ale ja sobie tu nacisnąłem i to się zrobiło samo. A tam to zajmuje dużo miejsca, jest wielkie i jeszcze ja muszę cały czas robić. A tu sobie naciskam.
Mnie bardziej gdzieś tam nurtuje poustawianie tych wszystkich rzeczy.
Mhm.
Młynka i tak dalej.
Mhm, mhm. A, no właśnie, młynek, bo to nie ekspres parzy kawę, tylko młynek parzy kawę. E, tak, no mamy młynek do dyspozycji, to jest dosyć istotna rzecz. E, ile jest ustawień na tym młynku? Bo jest sporo takich ekspresów, gdzie tych ustawień, yy, jeśli w ogóle masz, to możesz sobie ustawić grubo, średnio i drobno, cokolwiek to znaczy, a to drobno to nadal jest bardzo grubo.
Mm.
No i wtedy nie ustawisz tego, o czym przed chwilą mówiliśmy, czyli żeby to się mniej więcej trzydzieści sekund parzyło. To się będzie parzyć siedem sekund, no to to się nie zdąży zaparzyć.
No tak, bo im grubiej, tym szybciej przeleci wszystko, nie?
A tutaj, jak widziałeś, jest siedem cyferek, a pomiędzy każdą cyferką są jeszcze połówki, czyli daje nam to trzynaście ustawień.
No ale to jest znowu chyba w tej firmie tylko tak mamy, nie?
Yy, nie, to nie jest tak, że tylko w tej, ale warto na to zwrócić uwagę.
Żeby było.
Żeby było.
I żeby to nie było drobno, średnio, grubo, tylko żeby były jakieś faktycznie...
Tak, im więcej tutaj mamy ustawień, tym lepiej. No i żeby młynek też, który tam potem pracuje w środku, to też warto sobie doczytać, bo tego z reguły nie ma na opakowaniu, co to jest za młynek, e, czy to są żarna ceramiczne, stalowe i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
O młynkach samych moglibyśmy gadać z godzinę.
Pogadamy.
<laughs> No, więc, więc warto po prostu pamiętać o tym, że to młynek jest najważniejszy, bo to jest ta pierwsza część produkcji kawy, czyli
Dobra, ale zanim pogadamy o młynkach, to powiedz, żarna stalowe, tak?
no ja zdecydowanie preferuję stalowe.
Okej.
To nie znaczy, że się nie da zrobić ceramicznych, które zadziałają, ale summa summarum wszystkie aspekty za i przeciw zdecydowanie wybieram stalowe.
Dobra.
No i właśnie, ta grubość mielenia musi być tak dobrana do tej kawki tu i teraz, bo ta kawa jest różna, nie? Ona, ta, ta kawa, którą wsypałem, już za godzinę będzie inną kawą, no bo się zestarzała o godzinę.
Mhm.
Więc trzeba te parametry po prostu dostosować tu i teraz, jeśli trzeba, bo nie zawsze trzeba, czasem nie trzeba przez dwa trzy dni, żeby ten czas parzenia był w okolicach trzydziestu sekund, bo od tego to zależy. To nie jest tak, że my programujemy czas parzenia w ekspresie. To się nie dzieje w czasie. Ten czas wynika z tego, jak ta kawa jest zmielona.
Okej, ale teraz ja już się trochę zagmatwałem, bo muszę mieć dwa razy więcej wody niż kawy i to się musi przelewać określoną ilość czasu, to jak ja mam wpłynąć na ten czas, bo przecież im, jak zacznę zmieniać ustawienia młynka, to mi się zmieni też ilość kawy, którą dostaję, bo on wolniej albo szybciej mieli.
Mm, to będą bardzo nieduże ilości różnicy. To się tam troszkę zmieni, jasne, oczywiście, ale, ale...
Czyli po prostu regulując mielenie, reguluje czas?
Tak, możemy tak uprościć. Dokładnie tak.
Okej, no to w sumie to jest proste.
Regulując mielenie, regulujemy czas. Natomiast te jeden do dwóch, czyli ta taka powiedzmy wyjściowa proporcja espresso jak najbardziej osiągalna, to przy automatach e, łatwiej będzie uzyskać jeden do trzech, czyli właśnie ta troszeczkę luźniejsza wersja w stronę lungo. To co? Sprawdzamy, nie?
Sprawdzamy. Ale co sprawdzamy? Ustawianie czy parzenie samo? Bo w sumie co chcemy, co chcemy zrobić?
Ty, to jeszcze może, mogę wagę wziąć. No pokazać, że naprawdę się da i że to się dzieje w długim czasie.
Ale co będziesz ważyć tą wagą?
No, kawkę, która się zaparzy.
Aha, uzysk.
No.
No, no to dawaj.
No.
Nie wiem, co chcemy sprawdzić w ten sposób, ale cieszę się, że <laughs> cieszę się, że wreszcie coś naciśniemy tutaj na tym pięknym.
Nie no, powiedzieliśmy, że... Powiedziałem, że ma być razy dwa, razy trzy, tak? No, no to do tego dążmy i sprawdźmy to w czasie.
No dobra, dobra. Okej.
Czyli jeszcze czas.
Czyli y, musisz mieć jeszcze wagę i musisz mieć jeszcze stoper i...
Nie musisz, no jak chcesz to sprawdzić, no ale możesz to zrobić na oko, możesz to zrobić na czuja, możesz to po prostu dopracować, dopieścić.
A... No dobra.
Jeśli czujesz, że twoja kawa jest wodnista, no to sobie zmniejsz wodę albo wydłuż czas.
Ale wiesz, że to jest takie zniechęcające, jak mówisz, że po trzech dniach już trzeba dostosować te ustawienia, to nawet nie wiem, czy by mi się chciało.
No ale to zajmuje tyle.
A skąd wiesz, że teraz jest dobrze?
<laughs> Teraz nic nie przestawiłem, tylko zamarkowałem. <laughs>
A, no nie, ale dostosować ustawienia, to rozumiem, że musisz przestawić to mielenie, zrobić na próbę kawę, sprawdzić, czy jest ok.
Nie, musisz za...
Pewnie za pierwszym razem się okaże, mm, nie, nie jest ok, więc znowu musisz, jakby wiesz, no to jest czynność jakaś, która trwa.
No jest, dlatego mówiłem, że marketing kłamie.
No i co trzy dni trzeba to robić?
<laughs> Nie, że co trzy dni, to zależy kiedy. No czasem się tak zdarzy, że przez tydzień nie przestawisz wcale. A czasem się tak zdarzy, że na przykład będziesz dużo gotował w kuchni, masz inną wilgotność powietrza i będzie trzeba przestawić trzy razy w ciągu jednego dnia. Jak zmieniasz kawę, sypiesz nową paczkę kawy, no to z reguły jakiś kliczek w prawo czy w lewo trzeba zrobić, ale to nie jest jakiś rocket science. I zagadałeś mi, już mi się waga wyłączyła,
Mm. Dobra, bo mi to zaczyna brzmieć już tak freakowo lekko, że ktoś, kto ma takie podejście do parzenia kawy, to nie jest ktoś, kto będzie chciał mieć ekspres automatyczny.
a to jest pyszne i samo robi. <laughs>
<laughs> Okej, ale to teraz co jest naszym celem? Przekonać pro-kawoszy do ekspresów automatycznych, czy przekonać użytkowników ekspresów automatycznych, że da się z nich uzyskać lepszą kawę?
Nie, no to jest... To zdecydowanie jestem bliżej tej drugiej wersji. Tak, ekspres automatyczny to nie znaczy, że ta kawa jest niesmaczna.
No to ja na razie nie jestem zachęcony.
<laughs> Ale że czym? Czym? Kawa ci smakowała, czyli punkt pierwszy spełniony.
Jak sobie myślę, że trzy razy może się zdarzyć, jak dużo gotuję, a ja dużo gotuję, że trzy razy w ciągu dnia będę musiał ustawiać espresso, nie chce mi się.
To wybieraj takie kawy, które mają szerszy ten sweet point. Po prostu.
Nie wiem, co to znaczy.
No to znaczy, że takie kawy dedykowane do espresso i one będą się parzyć równie smacznie inaczej, jasne, będziesz czuł różnicę w smaku, ale nadal do wypicia, gdy się zaparzy w dwadzieścia sekund i tak samo, gdy się zaparzy w trzydzieści sekund.
Okej.
A te dziesięć sekund różnicy to już jest naprawdę sporo, jeśli chodzi o tam.
Dobra. Raz w tygodniu mogę ustawiać, ale trzy razy dziennie nie.
To nie... Strasznie się na kalendarzu fiksujesz. To trzeba po prostu tu i teraz.
No?
W sensie parzysz i jak jest ok, to pijesz. Jak nie, to delikatna korekta i tyle.
Okej.
No to tu mam wagę i ona nam pokaże, ile się zaparzyło kawy. A tylko żeby mi nie zgasła. E, a tu wciskam guzik i zakładamy, że tam jest te czternaście gramów. Bo mniej więcej tyle jest na podwójnym espresso w tym ekspresie. No i teraz kiedy mierzymy czas? Liczymy ten pierwszy kontakt wody z kawą, więc <laughs> trzeba tutaj... Jeszcze, jeszcze.
To jest ten moment, kiedy zaczyna pracować pompa i to jest moment, kiedy pierwszy raz kawa dostała wodę, czyli od tego momentu liczymy. Ale tam jest preinfuzja.
Ale ona tak na krótko tylko zrobiła takie bzzz.
Tak, bo tam jest preinfuzja, czyli takie wstępne zamoczenie kawki. I dopiero jest chwila przerwy, żeby ta kawa namokła i dopiero potem leci dalej woda.
Mhm.
W dużych gastromaszynach to też się dzieje. No i mamy, nie?
Serio?
Tak, tak, są takie. No i tu jesteśmy już przy dwudziestej trzeciej sekundzie, a tutaj mamy...
A tu jeszcze nic nie ma.
Nie no, jak nic nie ma, już jest połowa, no.
No co ty?
No chcemy dwadzieścia osiem.
Tu jest sama krema w tym.
<laughs> Chcemy dwadzieścia osiem.
A co ty kliknąłeś teraz?
No, skróciłem. W sensie mówiłem, że, że jak chcesz gęściejsze, to bardziej jeden do dwóch, no to sobie utnij wcześniej. Nacisnąłem stop wcześniej.
Aha. Dobra, czyli...
I od razu zatrzymałem stoper wtedy, nie?
Okej, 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 okej.
Czyli mamy trzydzieści trzy sekundy i zaparzyliśmy dwadzieścia osiem gramów kawy. Nie wiem, czy to widzisz na wadze.
Yy, na wadze? No, znaczy teraz coś klik... A jest, no dwadzieścia dziewięć, no jest spoko.
No, chciałem podświetlić.
Ale ładnie to wygląda naprawdę.
No krema jest krema, no.
<laughs> Dobra.
<laughs> Czyli da się, tak?
Da się.
W trzydzieści trzy sekundy zaparzyliśmy jeden do dwóch.
Tylko musisz przerwać. Musisz odpalić stoper i przerwać tam, gdzie...
W tym konkretnym tak, no ale wcześniej piliśmy to pełne.
Znaczy nie, ty nie przerwałeś po trzydziestu sekundach, tylko przerwałeś przy trzydziestu...
Przerwałem, żeby uzyskać dwadzieścia osiem.
No właśnie, dobra. To ja już rozumiem chyba, o co chodzi.
Przerwałem, żeby akurat teraz tutaj pokazowo uzyskać dwadzieścia osiem, ale wcześniej piliśmy to jeden do trzech, no i co? No i dobre było, nie?
A, czyli to jest inne.
To jest krótsze.
No to ja chcę spróbować.
Zamieszałem ci już przelane, ostudzone, pięknie.
Dziękuję. Okej, no i to jest bliższe tego, co bym dostał chyba w kawiarni. Tak mi się wydaje.
Tak, no.
Bo tam to było wodniste, a to jest takie lepkie.
Tak, to już jest... Yy, no wodniste to chyba troszeczkę <laughs> przesadziłeś, ale to na pewno jest bardziej gęste.
Mm, w porównaniu z tym.
Właśnie, w porównaniu z tym. No ale w porównaniu normalnie z dużą kawą czarną, no to nie, no to było normalnie, no właśnie.
Nie, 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 w porównaniu z tym.
No, no.
Okej, przepraszam. Uraziłem cię. Nie było, twoje espresso jeden do trzech nie było wodniste.
Yy.
<laughs>
No nie było wodniste obiektywnie.
No nie, było wodniste w porównaniu z tym.
Było bardziej wodniste niż to, jasne. I z tym się zgodzę jak najbardziej.
To jest pyszne.
Gęste, nie?
Mhm.
No. Jak masz świeżą kawkę, jak ta kawka jest przeznaczona do espresso, no to co tu się może nie udać? No masz młynek, który pozwala ci dostosować, dobrałeś recepturę, zaparzyłeś jeden do dwóch, zaparzyłeś jeden do trzech, w smaku się zgadza, tyle.